お前との戦いを楽しむさ。
No siema, uniwersum Naruto nadal kryje za sobą wiele tajemnic. Jedną z nich jest właśnie zdolność Mangekyo Madary. Najpotężniejszy z Uchichów pokazał na wojnie bardzo wiele, ale akurat tego, tak oficjalnie, nie wie nikt. Mam dla was jednak teorię, która naprawdę pasuje do całości i może okazać się prawdą. Zapraszam też do dzielenia się swoimi teoriami, czy tam uwagami na ten temat i zacznijmy sobie. Ciężko uwierzyć, że ktoś tak potężny, jako jedyny znany nam Uchiha, nie posiadał unikalnej zdolności. Czy to dlatego, iż był już wystarczająco potężny, a danie mu kolejnej umiejętności sprawiłoby, że takie logiczne pokonanie tej postaci stałoby się jeszcze trudniejsze? Niczego nie możemy wykluczyć, jednak wyraźnie coś tu nie pasuje. Możemy łatwo wywnioskować, że Double Mangekyo Sharingan daje nam dostęp do co najmniej trzech umiejętności. Pierwszą jest Perfect Susano, druga to unikalna umiejętność lewego oka, a trzecia prawego. Tak więc podajmy wszystkie znane nam przykłady, czyli na przykład Itachiego posiadającego Tsukuyomi w lewym oku oraz Amaterasu w prawym, Sasuke, czyli kastowanie Amaterasu w lewym, a dzięki prawemu jego kontrola. Obito zyskał dwie różne formy Kamui. Lewe oko, które posiadał Kakashi, pozwalało na dystansowe otwieranie portalu do innego wymiaru, które mógł wciągać obiekty bądź części ciała. Prawym okiem mógł teleportować tylko siebie i ludzi, z którymi miał fizyczny kontakt. Pozwalało mu też przenikać przez obiekty dzięki teleportowaniu swoich części ciała do innego wymiaru. O Shisuim wiemy mało, jedyne co mamy potwierdzone to to, że oba pozwalały mu na użycie Kotoamatsukami. Natomiast o takich postaciach jak Fugaku czy Izuna nie wiemy kompletnie nic. To samo dzieje się z Madarą. Jednak jego widzieliśmy na ekranie i nie tylko na tyle długo, że jesteśmy w stanie kilka rzeczy wywnioskować. Z pomocą przyjdzie nam gra z dwa tysiące dwunastego roku, Naruto Ninja Storm Generations. I na początek musimy zaznaczyć bardzo ważną rzecz. Gry nie są kanoniczne, czyli nie są oficjalną częścią historii, są jedynie luźną interpretacją, na którą Kishimoto się zgadza, oczywiście nie za darmo. Sam twórca mangi miał rzeczywiście udział w kilku z gier, przykładowo tworząc wygląd Susano Shisuiego, jednak pamiętajmy, że mimo iż nie pokazał go w anime, to mamy tutaj stuprocentową pewność kanoniczną z uwagi na to, że posiadał Double Mangekyo Sharingana. Natomiast tutaj jest to coś troszkę innego, coś czego nie da się zauważyć w anime bez jakiejś dodatkowej interpretacji, ale za to tak samo jak w przypadku Shisuiego mamy pewność, że jakąś zdolność posiadać musiał. Jaka więc musiała być to umiejętność, jeżeli jej nie widzimy, a jednak była? Interpretację Shigakiego Fujino możemy zobaczyć w walce Madary z Hashiramą. Podczas próby ataku na Uchihe widzimy, jak dokładnie przygląda się on swoim prawym okiem, co zaraz nastąpi. Potem Hashirama wykonuje swój ruch, ten zostaje powalony atakiem, jednak za pomocą lewego oka wraca do poprzedniego momentu o jakieś dwie trzy sekundy. Wygląda na to, że sam lider Senju nie odczuł tego efektu i tak samo jak wcześniej zaatakował Madarę, a on tym razem był przygotowany i z łatwością odparł ten atak.
Uważam, że ta interpretacja jest genialna w swojej prostocie, ponieważ wyjaśnia nam bardzo wiele. Battle I Q Madary wydawał się na niepoważnie wysokim poziomie, był praktycznie nie do zranienia, nieważne z kim i z iloma wrogami walczył, tak jakby wszystko przewidywał. Mamy potwierdzone nawet to, że walka z Hashiramą miała na celu uzyskanie jego komórek, także wszystko było zaplanowane. Zranienie go w kanonicznej części graniczyło z cudem, a było to możliwe dopiero po uzyskaniu Rinnegana, ale to oczywiście wtedy power scaling też diametralnie się zwiększył. Możemy też dopatrzyć się tutaj bardzo fajnego nawiązania do jego lęku, a raczej słabości, jak, jaką jest atak zza pleców. Jednak nawet ktoś taki jak on ma swoje limity. Żeby użyć swojej zdolności, najprawdopodobniej musi bardzo dobrze ją widzieć, chwilę przed atakiem i jakby nagrać ją prawym okiem, następnie po wszystkim użyć lewego oka, aby cofnąć się kilka sekund, wiedząc już, jak się zachować. To wyjaśnia nam, dlaczego ani razu nie byliśmy w stanie zobaczyć jego umiejętności, po prostu na otoczenie to nie oddziałowuje. Dobrze wiemy, jak niepoważnie potężne potrafią być umiejętności Mangekyo, wystarczy popatrzeć na takiego Obito czy Itachiego, więc uważam, że coś tak silnego wcale nie powinno nas dziwić. Zapewne posiada też jakiś ogranicznik typu można użyć tej umiejętności raz na trzy minuty z możliwością powrotu od dwóch do czterech sekund. Przytoczmy sobie więc sytuacje, w których legendarny Uchiha użył tej umiejętności i wytłumaczmy sobie, z jakiego powodu w niektórych sytuacjach tego nie robił w ogóle. Madara przez wiele lat remisował walki z Hashiramą, mimo tego, że ten drugi był w swoim czasie wyraźnie silniejszy. Jakiś czas temu, kiedy robiłem film o jego sile, to zastanawialiśmy się, dlaczego Hashirama zawsze jest o krok przed Madarą, a mimo tego nie potrafi go pokonać. Zarzucałem mu wtedy, że jest po prostu zbyt miękki, ale jednocześnie dziwne było to, że ktoś tak miękki pozwalał umierać swoim ludziom na wojnie właśnie z klanem Uchiha, nie poświęcając swojego byłego przyjaciela, bądź nie zakończając wojny jego zwykłym pokonaniem. Tutaj wkracza to jutsu. Rzeczywiście nie jest to gwarancja wygranej, szczególnie na kogoś takiego jak lider Senju, jednak naprawdę trudno jest przegrać, jeżeli co jakiś czas w kluczowych momentach możesz cofnąć czas o kilka sekund i zachować się lepiej, będąc przygotowanym. Następnie na scenę wchodzi Eternal Mangekyo Madara ze swoim Perfect Susano. Jak to się stało, że nagle teraz Hashirama zwycięża, mimo tego, że remisował ze zwykłym Mangekyo? Po śmierci brata Madara nie miał woli życia, uwielbiał walczyć i chciał, aby to była jego ostatnia, największa bitwa, dlatego w końcu dał do zrozumienia Hashiramie, że ciągnięcie tego nie ma sensu i musi zakończyć jego życie. Jego zrezygnowany wygląd mówił wtedy wiele, jednak lider Senju wszystko odmienił, pokazując mu, że jest jeszcze nadzieja na wspólne życie klanów. Tak jak już wspomniałem, walka z Hashiramą była ustawiona tak, aby w razie czego upozorować swoją śmierć i zyskać słynne komórki, które planował sobie wszczepić, idąc za wskazówkami tablicy. Co do samej wojny, to łatwo wywnioskować to, że czuł się na tyle swobodnie, że po prostu nie czuł potrzeby używania Mangekyo. Szybko przyłączył się na Rinnegana, ani razu nie używając Limbo. Zrobił to dopiero, gdy poczuł rzeczywiste zagrożenie ze strony zbufowanych Naruto i Sasuke, zahaczając jeszcze o Limbo, bo krążą też teorie, w której Mangekyo mogło mieć jego słabszą wersję, której może użyć czasowo. I oczywiście o ile na wojnie możemy to wytłumaczyć tak samo jak z nieużywaniem Rinnegana, czyli nie było dla niego takiej potrzeby, To już wszystkie wcześniejsze walki z Hashiramą na to nie wskazują, a akurat w tych pojedynkach Madara nie miał powodu, żeby w jakikolwiek sposób się hamować, to do niego kompletnie nie pasuje. Dlatego najbardziej jestem w stanie uwierzyć w krótkotrwałe władanie czasem, bo to w żaden sposób nie kłóci się z tym, co widzimy i pasuje do przegiętych umiejętności Mangekyo. Co więc z tym swobodnym przełączaniem oczu ze zwykłego Sharingana do Mangekyo aż po Rinnegana? Czy to czasem nie jest ta unikalna umiejętność? Tutaj najbardziej prawdopodobne wydają mi się dwie opcje. Jedna to sam Kabuto, który wspomina, że jego przyzwanie jest specjalne i sporo się przy tym nakombinował. Zapewne chodziło tutaj o przywrócenie go w jego młodej formie, zamiast w tej, której rzeczywiście zmarł. Ale istnieje opcja, że namieszał też coś i w tej sprawie, ponieważ niczego wprost nam nie mówi. Drugą, tą według mnie bardziej prawdopodobną, jest obeznanie się Madary z tym dojutsu. Jest on najstarszym użytkownikiem tych oczu. Nikt z ludzi nie miał okazji ich posiadać tak bardzo długo, nawet Indra, który zresztą posiadał tylko zwykłego Mangekyo, więc możliwe jest, że przyswoił i zbadał te oczy na tyle dobrze, że jako jedyny potrafił je zmieniać miejscami, kiedy tylko zechce. Pamiętajcie, że to, co powiedziałem, jest w żaden sposób poparte kanonicznie, tylko teorią, która zdaje się być całkiem możliwa. Przy okazji wbijcie sobie na Insta, gdzie zamierzam gadać przede wszystkim o Boruto i w niedzielę pod wieczór wstawiam krótkie omówienia. Wbijcie też na drugi kanał, bo tam sobie robię dodatkowe rzeczy. Zrobił się o tyle fajny gnój w ostatnim filmie, że może tam sobie na luźno pogadam o niektórych zabawnych komentarzach. I to raczej będzie taka chillowa konwencja, chociaż niektórzy mogą to nazwać spochaniem się, ale no cóż, ludzie są różni. My się słyszymy w niedzielę na odcinku z mitologii japońskiej w Naruto. Tymczasem dajcie znać, co o tym sądzicie, może macie jakieś dodatkowe dowody na poparcie tego, co powiedziałem, a może macie inne zdania na ten temat. Koniecznie dajcie znać, a ja się z wami żegnam. Do następnego, cześć!